To zaczynamy, przeszliśmy, e, można powiedzieć, krok teoretyczny na temat keynesizmu, na temat szarej strefy. Teraz przejdziemy do e, sfery bardziej praktycznej, czyli jak przedsiębiorcy, czyli praktycy wolnego rynku, czy też ograniczonego rynku radzą sobie w dzisiejszej sytuacji. I ja mam na początek, żeby też chcielibyśmy Państwu oddać głos, żeby była jakaś dyskusja między Państwa przedsiębiorcami. Na początek jedno krótkie pytanie i żeby każdy z Panów się do tego ustosunkował. Myślę, że jest to dosyć na czasie, gdyż z jednej strony słyszymy, że Polska ostała się w kryzysie, jesteśmy zieloną wyspą, rośnie produkcja przemysłowa, a z drugiej mamy wciąż rosnące bezrobocie, mamy rosnący dług publiczny, mamy zamknięcia firm. Pojawiła się niedawno, kilka dni temu czytałem w Rzeczpospolitej informacja, że o ile jeszcze kilka lat temu nie było problemów z płaceniem przez przedsiębiorców podatków, opłat zusowskich i podatków, czyli każdego piętnastego i dwudziestego miesiąca jednak się skądś wynajdywały te pieniądze. Tymczasem od kilku miesięcy trwa problem nawet z zapłatą tych obowiązkowych podstawowych świadczeń na rzecz państwa. No więc mamy być może do czynienia z pewnego rodzaju, społeczeństwo może mieć do pewnego rodzaju do czynienia z, z zjawiskiem dysonansu poznawczego. Z jednej strony słyszymy o tym, że jest tutaj kraina niemalże mlekiem płynąca, z drugiej rzeczywista sytuacja być może jest zgoła inna. I jak panowie ze swojej perspektywy, jakby każdy z panów mógł się pokrótce przedstawić, z jakiej kategorii, z jakiego działu biznesowego jest i jak odpowiedziałby na to pytanie. Po tym pytaniu będą już możliwości zadawania pytań.
Taki klucz, że zaczynam od lewej. Na szczęście jestem z waszej prawej, więc od razu się czuję lepiej. Znaczy, proszę Państwa, moja praktyka jest taka, że w mojej maleńkiej firmie zawsze było ciężko na czas zapłacić podatek i zawsze się spóźniałem z zusem.
Natomiast za rządów PiSu po prostu nie było to specjalnie egzekwowane. Tak mniej więcej po miesiącu przychodził list przypominający, że już byłby czas zapłacić i tak gdzieś mniej więcej po dwóch, trzech kolejnych tygodniach drugi list taki ostrzegający, że jeszcze tydzień i już, nie? Obecnie sytuacja jest taka, że już po tygodniu spóźnienia przychodzi taki list, taki bardzo groźny, a w następnym tygodniu mam blokadę konta. Więc ja rzeczywiście również mam dysonans poznawczy i nie wiem, czy jest aż tak pusto w budżecie, że akurat moje pieniądze są niezbędne, albo też poprzednia ekipa była tak gamoniowata, że pozwalała mi się spóźniać. I prawdopodobnie nie odpowiadam ani tak, ani nie na twoje pytanie, ale taka jest praktyka mojej maleńkiej firmy.
Marcin Nowacki, Związek Przedsiębiorców i Pracodawców. Ja jestem zaangażowany w dwa przedsiębiorstwa i jak obserwuję swoje firmy, jak i firmy zrzeszone w Z P P, wydaje mi się, że rzeczywiście nie mamy dramatycznego kryzysu gospodarczego, ale spowolnienie jest wyraźnie widoczne i to nie tylko widzą przedsiębiorcy, ale, ale i ich pracownicy, bo koszty związane z działalnością gospodarczą, jak i w ogóle z funkcjonowaniem w gospodarstwie domowym znacząco rosną. I ten problem, który dzisiaj się pojawia, o którym Paweł, ty wspomniałeś, z płynnością, wiąże, wiąże się właśnie z tym, że przedsiębiorstwa operują na coraz to mniejszym, na coraz to mniejszej marży, czy to przy działalności produkcyjnej, czy usługowej. I w pewnym momencie przy tych rosnących kosztach i dóbr i usług, ale szczególnie e, takich produktów podstawowych, e, jak i rosnących kosztach pracy, tutaj myślę o, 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 o wysokich, wysokich obciążeniach podatkowych bądź quasi-podatkowych, no części przedsiębiorców, przedsiębiorcom brakuje płynności i stąd te, te upadki i likwidacja działalności gospodarczej. Ale my i tak jako polscy przedsiębiorcy sobie radzimy przyzwoicie, to dlatego, że jesteśmy nauczeni niestety funkcjonować w takim, a nie innym otoczeniu i mały czy średni przedsiębiorca z Niemiec w mojej ocenie nie przetrwałby tutaj sześciu miesięcy. Po prostu nie dałoby się w takim otoczeniu funkcjonować.
Andrzej Barański. My mamy nieruchomości, eksploatujemy te nieruchomości.
Mamy stu kilkudziesięciu klientów. Obserwuję zjawisko od jakiegoś roku coraz większego wydłużania się terminów płatności, coraz większy mamy kłopot z egzekucją. Żeby po prostu te firmy płaciły, no oczywiście Polak potrafi, więc my jesteśmy przedsiębiorczy i wytworzyliśmy pewne mechanizmy, że jednakowoż te rzeczy egzekwujemy. Jako firma nie mamy problemu z płatnościami ani podatków, ani zusu i to nie jest największa przeszkoda. Natomiast to, co się teraz wyczynia w wydziałach architektury w Polsce, to już woła na, dosłownie o pomstę do nieba. Nie wiem, czy Państwo wiecie, nie pracując w tej dziedzinie, że na sto osiemdziesiąt parę państw w ogóle zapisanych, jesteśmy na sto siedemdziesiątym drugim miejscu. Proszę Państwa, jeśli ja tutaj bym chciał pomalować ścianę, to muszę zgłosić to do urzędu. Jeśli ja bym chciał wymienić kontakt, to muszę ileś tam rzeczy spełnić, ileś ludzi z uprawnieniami może ten kontakt wymienić. To, proszę Państwa, już praktycznie paraliżuje. No więc to robię oczywiście nielegalnie. Maluję, buduję i robię, no już nieduże obiekty, ale remonty czy, czy nawet dość duże przeróbki robimy to wszystko nielegalnie, bo byśmy zwariowali, bo byśmy tracili lata, to nie miesiące, nie tygodnie, ale lata, żeby cokolwiek pożytecznego wykonać. I to już praktycznie jest y, zablokowanie gospodarki w dziedzinie jakiej ważnej bardzo, jakim jest budownictwo. Oczywiście ja na spotkaniach co pewien czas z jakimś ministrem się widzę, to ja mówię, proszę Państwa, my mamy biurowce przede wszystkim, to wynajmujemy biura, a więc bardzo się cieszę, ponieważ biurokracja w Polsce rośnie, im większa jest biurokracja, tym mamy więcej klientów. No, przepraszam bardzo, może do jakichś klientów dotrze, ale dwie trzecie tych firm, które u nas są, są zupełnie zbędne firmy do życia. No ale płacą, to się cieszymy. Tak się czuję jak grabarz w dzień pomoru. No cieszy się, że dużo umarło, bo będzie dużo miał pogrzebów. Ja się też tak cieszę, no a jako prezes firmy, ale jako, jako powiedzmy katolik trochę się martwię, że ci ludzie tak umierają i że w gruncie rzeczy my czerpiemy z rzeczy no, no bardzo legalnie, no, ale według mnie trochę dwuznaczny morał. Także uważam, że jeśli w Polsce nie nastąpi deregulacja, to ta gospodarka stanie. Jedyną ratunkiem będzie właśnie szara strefa, gdzie tam oczywiście tej regulacji nadmiernej nie ma. I w wypadku na przykład budów pod Krakowem, no to trzy czwarte, śmiem twierdzić, jest wszystko bez rachunków jakichkolwiek robione lub więcej. Jeśli nie najwyższe, powiedzmy, władze Polski mówią też, a ja też tam buduję gdzieś tam pod Warszawą, Łomianka, gdzieś, gdzieś tam budują. No i tak, no, robię jedną trzecią na fakturę, dwie trzecie bez faktury. No, proszę Państwa, mnie się nie boi, to mówi. No ale gdzie indziej tego nie ma. To tyle chciałem powiedzieć.
Wojciech Kubań, producent oprogramowania. Jeżeli chodzi o rozpoznanie, że tak powiem, sytuacji ekonomicznej, to ja prasie nie wierzę w ogóle.
I to już konsekwentnie od piętnastu lat. Przykład prosty podam. Mówi się o imperium ojca Rydzyka, w domyśle, że jest to potwornie bogaty człowiek, co nie przeszkadza, że zaraz na drugiej stronie pisze się, że ojciec Rydzyk jest zadłużony i ma ogromne długi, tak? Czyli jedna informacja przeczy drugiej. Czy my jesteśmy zieloną wyspą, czy jesteśmy bankrutem, trudno powiedzieć. Jak na razie udaje nam się płacić podatki i tu nie jest problem. Natomiast to, co zauważyłem, to w przeciągu ostatnich dziesięciu lat gwałtowny udział w rynku państwa, to znaczy głównym odbiorcą naszych programów stają się albo firmy państwowe, albo firmy prywatne, które, które uzyskują dotacje. I to są te pieniądze właśnie nadmuchane, które, które trafiają na rynek. Jaka jest specyfika tego klienta? Otóż o ile jeszcze firmy prywatne chcą jakichś innowacji, bo, bo na tym im zależy, o tyle firmom państwowym w zasadzie jest wszystko jedno, czy autostrada będzie solidnie zbudowana, czy będzie kiepsko zbudowana. Nieważne, ona ma być odebrana i w ciągu dwóch lat ma nie popękać, co będzie później, to tak jakby mało kogo to interesuje. Uważam, że jest to bardzo zły trend gospodarczy. Po prostu, no, tak jak tutaj było przed chwilą na wykładzie, to nas po prostu będzie ograniczało, już jest mniejsza innowacyjność. Dużym problemem jest wykształcenie młodych ludzi. Otóż oni są cały czas uczeni teoretycznie. Ja, będąc w krajach, krajach anglosaskich, dowiedziałem się, że tam jest nauczanie bardzo praktyczne. Natomiast nasi studenci to są teoretycy, którzy w gruncie rzeczy nie mają większego pojęcia o tym, co ich czeka w pracy. Ich trzeba przez dosyć długi czas uczyć pracy, normalnej pracy. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są już jakieś pytania z sali? Jeśli nie ma, to ja może, może sobie pozwolę w takim razie e, kolejną kwestię tutaj ad vocem tego, co mówił pan Barański. Kiedyś czytałem wywiad z Romanem Kluską, który e, teraz już nie jest komputerowcem, przeszedł e, na hodowlę owiec i na własnej ziemi w górach, gdzie mieszka, chciał wybudować oborę dla tych owieczek i e, ponieważ jest to człowiek uczciwy i legalista, więc chciał to dokonać zgodnie z prawem. Zajęło mu to raptem półtora roku i wymagane, jak on to podliczył, wszystko było dwadzieścia jeden pieczątek potrzebnych do tego różnych i mu to zajęło półtora roku, mimo że chciał na własnej ziemi, za własne pieniądze wybudować dla własnych owiec oborę. I teraz tak sobie myślę, że jeżeli te, tyle się słyszy o tym, żeby jedno okienko było przy zakładaniu firm, to może byłoby warto przy decyzjach budowlanych stworzyć jedno okienko i tego typu. Proszę bardzo, pan Wojciech.
Teraz zaczniemy od prawej strony. Według mnie naszą gospodarkę zabijają przepisy i to wcale nie jedno okienko. To nie jest problem, czy założymy firmę w przeciągu jednego dnia, czy czterech dni, czy, czy nawet trzech miesięcy. To nie jest problem. Problemem są przepisy i takim fundamentalnym przepisem, który według mnie zabija naszą gospodarkę, jest płacenie podatku od wypisanego dokumentu faktury, a nie od faktycznie pieniędzy, które wpływają do naszej kieszeni. Osobiście, znaczy jako producent oprogramowania ja mam trzymanie na klienta, to znaczy klient prędzej czy później czegoś będzie ode mnie chciał i on ma tego świadomość, w związku z tym w tej branży płatności są raczej regularne. Natomiast nieopatrznie wszedłem w branżę wydawniczą i proszę sobie wyobrazić, że największy potentat, który sprzedał trzysta moich książek poprzez jakiegoś hurtownika, nie zapłacił mi nic. Za te trzysta książek ja wystawiłem fakturę, zapłaciłem podatki, natomiast pieniądze do mnie nie wpłynęły, hurtownia dalej istnieje, z tą hurtownią ludzie wytaczają procesy i kończy się tylko tym, że ponoszą dodatkowe koszty na obsługę tych procesów. Natomiast ani ta hurtownia nie jest ukarana, ani sprzedawca nie jest ukarany, nic. Według mnie to jest fundamentalny przepis, który należy zmienić. Przy czym przedwczoraj bodajże dowiedziałem się, że ten przepis będzie jeszcze wzmocniony na niekorzyść przedsiębiorców. I to jest tragedia. Także, a inne przepisy też jest ich pełno, można by wymieniać, natomiast ten uważam za kluczowy.
A takie inne kwiatki, mianowicie różne firmy starają się o różne certyfikaty, rzetelna firma, normy H A C A P, normy inne, no i starają się niemałym trudem uzyskują. I jeśli do nas przychodzi klient i mówi, że ma różne właśnie tego tytułu, z te, tego tytuły, to my jesteśmy bardziej ostrożni, ponieważ wiemy, że rzetelna firma najprawdopodobniej nie będzie płacić. Przy normach H A C A P to podam Państwu, mam znajomego górala, gdzie zawsze kupuję od niego oscypki, bunsy i, i baraninę. I proszę Państwa, on ma dwa obiekty. Jeden, w którym produkuje realnie bardzo dobre, znakomite produkty i drugi tylko na potrzeby sanepidu. Przychodzą do niego i oczywiście pokazują, że tam nic nie produkuje, więc jest czyściutko. Na przykład nie wiem, czy Państwo wiecie, że w Szwajcarii nie ma sanepidu, który by kontrolował restaurację, a jednakowoż nikt nie słyszał, żeby w Szwajcarii ktoś kogoś otruł w restauracji. Natomiast u nas jest sanepid z kretyńskimi różnymi pomysłami i łapówkarski na dodatek. Natomiast dość często ludzi się otruwa i bardzo niezdrową żywność się sprzedaje. Także państwo tutaj, można powiedzieć, wyraźnie nadużywa swoich, swoich uprawnień. Proszę Państwa, jak jest katastrofa budowlana, to pierwsze sprawdzają nie jakie prawa fizyki zostały przekroczone, a więc tam było za słabe rusztowanie, czy było podpory, tylko czy były dobre wpisy do dziennika budowy. Formalne rzeczy. Ja nieopatrznie, ponieważ zajmuję się też między innymi produkcją ekologicznej żywności, to myślałem, że ta cała inspekcja przyjdzie i zbada, no powiedzmy, co jest w chlebie, czy tam nie ma chemii jakiejś. Nie, ich interesowały tylko formalizmy, ile ja za ym, zaproponuję produkcji przez kolejne lata, dwadzieścia kilo marchewki, dwadzieścia pięć i czy numery działek, a mam ileś działek, które się tam łączą, się zgadzają na tej działce ile, a na sąsiedniej ile. No proszę Państwa, jak ja to zobaczyłem, to stwierdziłem, że po prostu albo ta pani jest nienormalna, albo ja jestem nienormalny. No, rodzina twierdzi, że ja jestem normalny mimo wszystko. No ale tak to wygląda. I w ten sposób później Państwo idziecie do sklepu ekologicznego, myślicie, że macie ekologiczną żywność, która jest trzy razy droższa. To tylko dlatego, że spełnia normy formalne, a nie dlatego, że jest zdrowa żywność. Bo o to w ogóle nie chodzi nikomu. Jest to tak, jak się ktoś przyjrzy właśnie takim lewackim pomysłom, jak niektórzy uważają, że zdrowa żywność. To są bardzo mądre rzeczy. Tylko w naszym wykonaniu to jest po prostu no, skretyniała biurokracja, tak to można określić.
Proszę Państwa, z regulacją jest dokładnie tak, jak z tą wybitą szybą, którą opisywał Frederick Bastiat, czyli wybijamy szybę, a nie widzimy, jakie konsekwencje po drugiej stronie e, e, życia gospodarczego to, to przynosi. Tak jest, jak wprowadzamy regulację, każdorazowo nową, e, rząd i często my nawet nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jakie konsekwencje ta regulacja czy deregulacje będą, będą e, miały miejsce po stronie realnego życia gospodarczego. Tylko że z regulacjami, z tym, co nas w naszej ocenie jako Z P P otacza w Polsce, to nie jest tak, że my tylko będziemy biadolić i atakować rządzących i administrację. My, my uważamy, że problem jest, i to bardzo duży, również po stronie przedsiębiorców. Mamy półtora miliona aktywnych przedsiębiorstw w Polsce. Przedsiębiorcy i ich rodziny to cztery i pół miliona Polaków, a przedsiębiorcy i ich pracownicy to armia czternastu milionów Polaków. I my jako grupa społeczna nie jesteśmy w stanie wymóc podstawowych zmian i reform, które w Polsce są potrzebne i oczekiwane, jako tak ogromna grupa społeczna i wyborcza.
Zapomniałem pytania. A, jedno okienko, tak?
Nie, regulacja.
Regulacja. Proszę Państwa, branża, którą reprezentuję, hodowla drobiu, jest obecnie pod pręgierzem z dwóch powodów. Pierwszy to bardzo zdrożały jajka, o czym mam nadzieję jeszcze okazję Wam powiedzieć. I druga to słynna afera z podrabianiem proszku jajecznego. I Tu przedmówca wspomniał o kontrolach i właśnie bardzo dobrze, że wspomniał, bo ja mogę teraz sprytnie do tego nawiązać. Sześć inspekcji badało przedsiębiorcę ze Środy Wielkopolskiej, czy produkt, który produkuje, jest właściwy. W ciągu tych kontroli wszystko się zgadzało. Sprawa wyszła na jaw dopiero wtedy, kiedy e, mm, jego działalność badała P G, Przestępstwa Gospodarcze, ponieważ on tam coś zawłaszczył, nie oddał pieniędzy za maszynę, więc właściwie sprawa się wysypała zupełnie, zupełnie przy okazji. A te sześć, sześć inspekcji badało przede wszystkim papiery. I on bardzo sprytnie dokumenty przedstawiał. Ech, proszek jajeczny, jakby się Państwu wydawało, powinien do swojej produkcji być, znaczy powinien potrzebować jajek. No więc skoro potrzebował jajek, no to ten przedsiębiorca kupował z buki jaja nieświeże. Nie korzystał z nich, bo one były zepsute, ale miał fakturę, że jajka nabywa. Hodowcy okoliczni z chęcią mu te jajka fakturowali, no bo też nie musieli płacić za utylizację. Nie jest jakiś frajer, który bierze z buki, niech bierze, no czemu nie? No więc ze, ze strony inspekcji weterynaryjnej wszystko było ok. Sanepid badał, czy, czy pracownicy mają badania, czy nie mają badania na salmonellę, tam wiecie, te, te wszystkie dokumenty takie sanepidowskie. Znowu produkt gotowy nie był przez nikogo badany, ale chyba nie był zły, ponieważ yy, no, odbiorcy nie, nie egzekwowali. I, yy, I każda kolejna inspekcja skupiała się jedynie na dokumentach. I dopiero zupełnie ten przypadek tej, tej, tej kryminalnej jakby jego działalności te, te, te afery obnażył. I teraz, żeby było jasne, ten człowiek nie używał jajek w ogóle do produkcji proszku jajecznego, gdyż bodajże polska norma stosuje sformułowanie proszek jajowy, jajowy, a proszek jajeczny to nie jest proszek jajowy, prawda? Więc on nie musiał tej normy spełniać. A tam na szczęście za bardzo, za bardzo nie trudno. Do czego się używa ten proszek jajowy, to ja wam powiem, bo, bo pewnie nie wiecie i dlatego, i dlatego jęczmień on nie jest. Więc używa się do wypieków, do wypieków, do pączków, do chleba. Więc jego można długo składować. Ten, ten, tenże magik ze Środy Wielkopolskiej używał kurkumy, żeby był kolor, yy, soi, soi, mąki sojowej znaczy, no tam jakiś jeszcze soli, kilku przypraw. Dlaczego w ogóle opłaca się podrabiać jajka? I to jest sprawa ta pierwsza, o której wspomniałem. Ponieważ, ponieważ w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Komisja Europejska, e, odpowiadając na żądania ekologów, wprowadziła sławetną normę siedemdziesiąt cztery na dziewięćdziesiąt dziewięć, tak zwaną dyrektywę dobrostanową.
Krótka retrospekcja. Dwa razy za mojego życia walka ideologiczna dotknęła kurników w Polsce. Pierwszy raz, kiedy Ronald Reagan wprowadził embargo, zwłaszcza na soję, i okazało się, że druga Japonia, jedenasta potęga światowa, nie jest w stanie wyżywić swoich obywateli i swoich kur. A drugi raz to właśnie to zderzenie ideologii, kiedy to zieloni wymogli na, na Komisji Europejskiej wprowadzenie dyrektywy dobrostanowej. To się działo trochę obok nas, bo w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku myśmy jeszcze w Unii nie byli. Więc przyjęliśmy tę dyrektywę z dobrodziejstwem inwentarza, trochę nieświadomie. No i było tak, że, że w latach dziewięćdziesiątych, kiedy w Niemczech ministrem rolnictwa był przedstawiciel Partii Zielonych, no, przeforsowano taką, taką dyrektywę dobrostanową, yy, zakładając, że ona wejdzie w życie za trzynaście lat. Tę dyrektywę przeforsowano, Zieloni się ucieszyli, yy, eurokomisarze również, ponieważ jak wiecie, największą troską wspólnej polityki rolnej jest walka z nadprodukcją, prawda? Nie, no, trzeba robić wszystko, więc jakby te, te, te normy, te dobrostanowe, jak się wprowadzi, to tych jajek będzie mniej, no wszyscy będą szczęśliwi, a dopiero za trzynaście lat. No i wszyscy się wesoło rozeszli i godzina W to jest właśnie pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego. I w skali kontynentu brakuje około trzydzieści do czterdziestu procent jajek i cena drastycznie rośnie. Cena drastycznie rośnie. Co powoduje, co powoduje, że opłaca się proszek jajowy podrabiać. Po prostu. Jeśli towaru brakuje, to opłaca się go podrabiać, robiąc szarą strefę jajeczną. Czy ja mógłbym jeszcze dwa słowa o tych normach? I ja już postaram się więcej nie mówić, ale, ale jak już jestem przy głosie i przy jajach, to, to wam wyjaśnię troszkę. Z jakiegoś, z jakiegoś powodu, z jakiegoś powodu, bliżej niezrozumiałego, zieloni, różowi, ekolodzy, wyznawcy Matki Ziemi, oni jakoś weszli w posiadanie wiedzy, jak kurze jest dobrze, co zrobić, żeby ona była szczęśliwa. Złośliwi mówią, że być może to jest takie stanowisko, wiecie, pisane kura pazurem, no i oni jakoś to odczytują. W każdym razie chciałbym wszystkich obecnych na sali, którzy odczuwają jakąś wielką empatię do kur, chciałem uspokoić, biorąc za przykład ogrody zoologiczne. Jeśli ogród zoologiczny dochowa się potomstwa pandy, białe pantery, jest
Niech będzie, że jest.
że jest, dzikich zwierząt w każdym razie, to chwali się całemu światu i mówi: zobaczcie, zapewniliśmy zwierzęciu tak doskonałe warunki, tak bezstresowe, że ono decyduje się na rozmnażanie. Gdyż rozród to jest pierwsza czynność życiowa, z której dzikie zwierzęta rezygnują w sytuacji stresowej. Taka dla przykładu samica królika potrafi, potrafi zabsorbować embriony. Już, już wykształcone embriony potrafi taki, wydziela taki enzym i potrafi je zaabsorbować, żeby Po pierwsze nie mieć potomstwa, którego nie wychowa, ale po drugie przysporzyć te, przyswoić te y, substancje odżywcze, które zużyła na te embriony. No inne gatunki dzikie potrafią na przykład zjadać swoje potomstwo w sytuacjach stresowych, kiedy nie mogą zapewnić. I oto, i oto y, kura domowa, Gallus domesticus, niesie około dwieście jaj rocznie, podczas gdy takie dzikie kuraki, czyli przodkowie kury domowej, niosą piętnaście trzydzieści jaj rocznie. Czyli można przyjąć, że skoro kura, taka kura, którą tutaj na tych klatkach widzicie, skoro ona się niesie no, prawie dziesięć razy lepiej niż, niż, niż kura dzika, to znaczy, że zapewniono jej wszystkie warunki, które są potrzebne, żeby ona się bezstresowo decydowała na rozmnażanie. I w przeciwieństwie do konia wyścigowego czy pociągowego nie da się stać nad kurą, prawda, i grozić jej batem i wołać nieś się, nieś się, dawaj jajo. No po prostu się nie da. Rozmnażanie się zatrzymuje w momencie stresu i jak konia można zaćwiczyć, tak niestety no, z kury niewiele wydobędziemy, po prostu. Ale, ale zielono-różowi doszli do wniosku, że wiedzą lepiej. I stąd ta sławetna dobrostanowa dyrektywa, która zmusza hodowców do zainstalowania właściwie wszystkich wygód współczesnej cywilizacji, poza kolorową telewizją i jacuzzi, i też nie do końca. Kury dzisiaj mają w klatkach miejsce do intymnych, gniazdowanie to się nazywa, no tak, miejsce takie intymne, gdzie to jajko tam sobie znoszą. Mają miejsce do kąpieli piaskowych. Każdy, kto ma trochę pojęcia z techniką, to wie, co oznacza w urządzenie mechaniczne sypać piach, tylko po to, żeby kura mogła go rozsypać. No ale jakoś sobie z tym musimy radzić. Ma odpowiednią szerokość koryta, wysokość, grupę koleżanek pięć sześć mniej więcej, bo by się mogły nie dogadać. No i kuriozum, ma specjalne urządzenie do pedikiry. Zieloni doszli do wniosku, że kura musi gdzieś ścierać pazury i teraz producenci opracowali różne systemy, w których kura to, kura to, prawda, ma te pazury y, jakoś sobie tam przycinać. Ja do końca nie wiem, jak one te kury to robią, ale nie chcę głośno mówić, że nie wiadomo, jak to robią, bo jeszcze każą opracować, wiecie, jakąś dyrektywę i przyuczać te kury. Skutek jest taki, skutek jest taki, że według danych Copa Cogeca, organizacji, co tu dużo mówić, no proeuropejskiej, prounijnej, e, hodowcy, hodowcy kur niosek w Europie będą, czy w Unii Europejskiej będą musieli wydać około pięć miliardów euro na odtworzenie, odtworzenie czy wymianę tych urządzeń. pięć miliardów euro. No zastanawiacie się, kto za to zapłaci, nie? No kury, nie? Kogut, nie? No państwo zapłacicie, konsumenci oczywiście. Mało tego, mało tego. Z dotychczasowych doświadczeń w nowych klatkach widać wyraźnie, że nieśność, czyli jakby no, efektywność produkcji spada o dziesięć do dwudziestu Więc nawet gdyby nie liczyć amortyzacji, to i tak jajka nie będą już tak tanie jak kiedyś. Po prostu nie będą. I wszystko to zawdzięczamy takiemu zbiegowi okoliczności, że oto jakaś według mnie chora ideologia wymogła na urzędnikach wprowadzenie przepisów, które znowu te urzędnicy te przepisy egzekwują wbrew interesowi branży i jak się okazuje wbrew interesowi konsumentów. To tyle z historii z jajami w tle.
To może, jeżeli nie ma pytań tutaj do prelegentów, ja może na koniec bym, e, taka myśl mnie naszła, tutaj było tyle e, mówienia przez przedsiębiorców o tym, jak e, dużo czasu muszą poświęcać, e, żeby te papiery wszystkie się zgadzały i tak dalej. E, warto e, zastanowić się nad tym, gdyby nie te papiery, gdyby nie te regulacje, gdyby nie spełnienie tych wszystkich norm, które wymagają urzędnicy, e, ile w czasu, ile w tym samym czasie mogliby dokonać innych rzeczy, tak zwany opportunity cost, czyli w tym samym czasie, w którym poświęcają przedsiębiorcy na zapewnienie pracownikom tych warunków pracy, na wypełnienie tych wszystkich zobowiązań wobec państwa i tak dalej, i tak dalej, powoduje, że w tym samym czasie nie mogą robić czynności, które rzeczywiście przynoszą im dochód i które zapewniają miejsca pracy.